Cześć, cześć, z tej strony Kacper sto jeden, a to już jest drugi odcinek z nowej serii w Minecrafcie. Dobra. Żelazo nam się już tu, jak widzę, przetopiło. Dobrze, tutaj w ogóle posadzę gdzieś drzewko, tylko gdzie? Okej, tutaj sobie posadzę jedno i tu drugie, o. Dobra, i w ogóle tu na jakąś wyspę trzeba się już wybrać. I, i chyba pójdziemy tam. Dobra. No to ja tylko sobie tutaj skraftuję łopatę. Nazbieram sobie trochę tej ziemi. No i zobaczymy. Okej. Drewno. Okej, tutaj patyki. No, halo, okej. I ja chcę łopatę. Dobra, nie żelazną, bo nie chcę marnować żelaza na łopatę. Okej, okej. Ja sobie trochę ziemi tej pozbieram, bo no, jest jej tutaj bardzo dużo, dlatego mogę ją wykorzystać. Dobra, no to zbieram. No ale no trochę jej będzie trzeba nazbierać. Okej, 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 okej. O, dobra. Spoko. Okej. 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 I okej. Ileż tego mam? Tak w ogóle? No ileż mam tej ziemi? Okej. Na razie to chyba wystarczy. Tak myślę przynajmniej. Okej, tutaj się... Dobra, tym podsadzę. I tak w ogóle to gdzie jest ta wyspa? Dobra, bo ja nie wiem, gdzie jest ta wyspa. Okej, jest tu. No to na nią idziemy. Teraz szybko. No szybko na nią sobie pójdziemy. Zobaczymy, co tam jest. Mam nadzieję, że będzie coś tam ciekawego. Dobra, no. O. No, stawiamy, idziemy, idziemy. Dobra, mam nadzieję tylko, że wystarczy tego dirtu. Mam taką nadzieję przynajmniej. No. O. Tak to będę musiał już tam trochę pozbierać. A mało tam już tego jest. Nie, jak widzę, to uda się. No, udało się nam. Dobra. O, i tu jest dużo ziemi, to, to mi się podoba. No, jak widzę, są jakieś owce. Yy, to dobrze. I w ogóle to tam na górę bym chciał się teraz dostać. Tak, na górę, na górę. Tędy, okej. No, jak widzicie, coś tam jest. Ja właśnie tam idę.
O, w ogóle to owce spadają. Bo są na drzewach i one spadają stąd. Okej, dobra. To może zniszczę. A, i tu są, i tu jest spawner. Dobra, to są spawnery. To bar- mi się to bardzo podoba. Okej, to może... Może tak sobie ciebie... Na łóżka, właśnie, na łóżka mi trzeba teraz. No, okej. Mhm, nie dostałem. Okej, ale może, może z ciebie. Okej. Jeszcze tylko z ciebie. Aha, nie. Chyba nie spadła. No, nie spadła. Okej. No to mogę już chyba. Okej. Mam trzy wełny, czy nie? Dwie, okej. Jeszcze jedna by się przydała. O, właśnie, tutaj zrobię. O, tu jest jeszcze jakaś chyba owca. Co? Dobra. Właśnie tutaj. By się jakaś owca coś zrobiła, to będzie super. Okej. No, chodź tu, owco. Owco tu. Tu jest jakaś, jak widzę. Okej, jest. Teraz nie chcę, żeby... Okej, jest. Jest tam, ale nie wiem, czy... Dobra, nie spadniemy. Okej, udało mi się. Teraz tego nie spaść. Okej, mamy trzy wełny. I w końcu będziemy mogli się położyć. Spać w łóżeczku. Okej, tylko gdzie jest ta... Gdzie? Okej, jest. Okej, no to idę teraz. No i zobaczymy, co tam będzie dalej. Okej, dobra, jest. Udało się. Idziemy dalej. O nie. Tylko nie szkielet. Bardzo, bardzo źle. Okej. Dobra, to ja mam inny teraz pomysł. Zniszczę sobie tutaj drzewo. I zrobię sobie crafting. Zrobię sobie jeszcze łóżko i wyśpimy się. No i no oczywiście szkielet się spali i go nie będzie, bo się boję się przechodzić, bo on mnie może zepchnąć. No i jak ja spadnę w taki, z takimi rzeczami, to no będzie wielka, naprawdę wielka szkoda. Okej, udało się. Teraz tylko zrobić sobie tak. Tutaj patyk. Po co ja robiłem to? Ja teraz sam już nie wiem co. Po co ja to robiłem, to już sam nie wiem. Naprawdę, już sam nie wiem, po co ja to robiłem. Okej, jest, dobra. Super, crafting. Tutaj, proszę, craftingek. Dobra, i... No, i, no, ej. No jest, dobra, łóżko zrobione. I kładziemy się spać. Dobra, udało się. No. Dobra, jest, udało się. Dobra, no to, to, to chyba będzie na koniec. Na tyle. Dobra, no to jak się oczywiście filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To był Kacper sto jeden.